Ej, siema! Hej, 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 ale masz...
Cześć, jesteś cyborgiem, bo masz taką... Tutaj masz takie światełko jak taki cyborg futurystyczny.
Nie, to jest mój L E D. Ej, ale masz piękne okulary. Boże, wyglądasz jak taki... Ten jedyny zjarany z całego serialu. Jakiegoś na Netflixie. Jezu, pięknie wyglądasz.
Ja mam, ja mam kanał na YouTubie, aż dwa mam kanały.
Dawaj, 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 dawaj.
Ja, ja ciebie widziałem. Ja ciebie widziałem na YouTubie.
Dawaj, dawaj nazwę, dawaj nazwę.
Patryk Garkowski Live, Patryk Daniel Garkowski, dwa kanały.
Dawaj nazwę.
Ja ciebie widziałem.
Ej, weź Patryk Garkowski live.
Ty chyba w abstrahuję.
Jezu, <laughs> Nisa. Czekaj, weź cicho. E, czekaj, Patryk Garkowski live.
Czy ten w żółtej bluzie to twój
Strachowałeś.
Czekaj, ja muszę to zobaczyć.
braciszek młodszy?
Jak ty jesteś, jak ty jesteś sławny. Jezu, ty jesteś na żywo.
Już nie na żywo.
Siema, o kurna.
Siema.
Cześć wam widzowie wszyscy, pokczampy.
Cześć.
O, to ty znasz Dawida Tybińskiego zadymiarza, prawda?
Czemu ty masz płeć na dziewczynę? Tak, kocham tybickiego zadymiarza.
Ja kocham Brawl Stars.
Kocham. Ja dupia.
Wspaniale! Brawo!
Dzięki.
I to się nazywa dym.
Boże. Kocham cię, masz suba.
Poddam!
Ode mnie też dostaniesz suba.
Jesteś super, jesteś jedyną osobą, którą dzisiaj spotkałem, którą lubię.
O, dziękuję.
Ej, wyślę ci też mój kanał, jak chcesz.
Tak, zareklamuj swój kanał na czacie, proszę bardzo.
Też, też się lubię. A proszę.
Pan Pimpek.
Boże. Szacun, szacun. Oh.
Ja jestem Cycek, podłoga.
Dobra, cicho, teraz ja się reklamuję.
To jest mój braciszek, ten w żółtej bluzeczce.
Cycek.
Nie, to jest, to jest mój kolega z osiedla.
Ja jestem koleżką jego.
Kolega z osiedla, ziomek też.
To o takiej późnej godzinie jest u ciebie w domu?
Nie, dzisiaj na nocce.
Mhm.
Dzisiaj na nocce jest.
Ale
Ja Minecraft.
Boże.
rodzice się zgodzili na pewno, tak?
Tak.
Walę ci, walę ci lajka, jeszcze drugie konto muszę ogarnąć. Boże. Kocham ciebie, typie. Jesteś super. Cyk, konto. pięć tysięcy subskrypcji. Boże, chłopiec, jesteś popularny. Spodenki, kolarze nie, nie, niewrzynalne Patryk? Pokaż mi to. Jezu.
A to takie na dupę, nie?
Ej, ty specjalnie robisz ten głos, czy ty tak naprawdę mówisz?
Ja mam już taki głos naturalnie i ładnie śpiewam.
To zaśpiewaj coś dla nas.
A weź, weź coś zaśpiewaj. Kolendę jakąś.
Chłopiec, chłopiec, cyborg.
On ma słuchawki.
Ja mam, to są słuchawki.
A czemu masz tak dziwnie założone, panie cyborgu?
Tylko to jest... Boże, kocham ciebie, typie. Ja, bo mam ledy, bo wszyscy na O M E mają ledy ogólnie, to ja też mam wtedy ledy.
Hmm. Bardzo oryginalne nakrycie głowy.
Wiem.
A wyjaśnijcie mi jedną rzecz.
Masz ładną fryzurę.
No, słucham.
Dlaczego ty siedzisz na wygodnym krześle, a on na takim prymitywnym siedzisku? Jaka tu jest hierarchia?
Bo ja jestem u kolegi.
Nie, bo jakby my się, my się co chwilę...
Ja jestem u kolegi i tak nie wypada, żeby, żebym ja się rozgościł, a ten.
My się, my się co chwilę zmieniamy ogólnie.
No.
Wcześniej, wcześniej ja siedziałem na tym.
Na tym te, to krzesło
To krzesło dużo przeszło dzisiaj.
ma dużą średnicę na dupę. Można siąść i jest bardzo wygodne.
Co ty ma... Czy ty masz brown screena?
Nie, to jest roleta.
No to... Taka wiel... Ej, to może ci posłużyć jako brown screen w sumie.
Nie wiem, o czym ty mówisz.
Ja też nie wiem.
No takie coś, że... <laughs> Że masz coś takiego...
A czemu mnie przedrzeźniasz?
Przepraszam, musiałem.
Zaprzestań przedrzeźniania.
Dobrze, przepraszam. Ogólnie...
Opowiedz, opowiedz o Dawidzie Tybijskim zadymiarzu. Znasz go?
E, kocham go, to jest mój crush i e, tego Mateusza, Mateusza.
Ale nożyczki, nożyczki proszę odłożyć, bo jeszcze kabel przetniesz yy, od
Proszę zasubskrybować.
Albo
A...
słuchawek.
uszkodzisz sobie.
Nie no, spokojnie.
I zwarcie by było.
Trzeba uważać z takimi rzeczami.
Wiesz o tym, że mogłoby być zwarcie? I możesz prądem się porazić.
A to jest niebezpieczne.
O Jezus, nie wiedziałem. Przepraszam, ja idę to odłożyć, naprawdę. Już odłożyłem. I przepraszam, ja, ja nie chciałem, naprawdę.
Opowiedz o Dawidzie Tybijskim zadymiarzu, panie Pipek.
Proszę w cały czas. Co mam o nim opowiedzieć? Jest to mój crush, jest uroczy. E, kocham go. Ym, zawsze był dla mnie pociechą w czasie depresji. Oglądałem, jak robił świece. Ym, kocham, jak robi fikołki. I dlatego go oglądam.
A Dawid Tybijski jeszcze umie robić mrówkojady.
I...
Wiesz, co to jest mrówkojad? Takie zawijanie się w, w koc.
A, że w patyku się zawijam. No, super jest.
Umiesz zrobić mrówkojada?
Ty, Macta, zasubskrybuj mój kanał. Co?
Umiesz mrówkojada zrobić, czyli zawinąć się w koc i tak tańczyć?
Jeszcze... Nie. Nie, nie umiem.
Ja mogę spróbować.
Ale mogę zrobić świecę.
O, o, tak?
Jeszcze raz.
Co?
Ej.
Dobra, walę świecę.
A ja mogę spróbować tego mrówko.
<laughs> Co to się stało? Nie wiem. Zablokowało się coś? Nie. Może mnie skipnęli oni.
Siema! Ale ściana zajebista.
To nie był błąd chyba. Żaden. Nie wiem. Doprawdy nie wiem.
A, ja też nie skipłem, tylko po prostu jakiś błąd był. Panie Pimpku. Pozdrawiam pana Pimpka. Pan Pimpek ma kanał na YouTubie. Polecam kanał Pan Pimpek, ale nie znam tego kanału, no to nie wiem, czy to fajny kanał, czy nie fajny. Ale ja nie skipnąłem, naprawdę. To samo może skipnęło rozmowę. Szotów Janusz napisał, skipnęli cię, bo nie mieli psychy świcy robić. Myślę, że Szotów Janusz się myli.